Cześć kochani! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film włosowy. Jest aktualizacja mm, mojej pielęgnacji włosów, naturalnej pielęgnacji włosów. Ja już ponad dwa lata nie myję włosów szamponem i myślę, że w tym momencie doszłam do takiej perfekcji w naturalnym myciu włosów i w naturalnej pielęgnacji. Gdy zaczynałam swoją przygodę z naturalnym myciem włosów, było mi trudno znaleźć jakieś sensowne informacje w internecie, jak mogę zacząć taką przygodę. I choć może się wydawać, że jest bardzo dużo różnych porad, jak zacząć myć włosy w naturalny sposób, to nie wszystkie porady mi się sprawdzały. Dlatego moja droga w odkrywaniu naturalnej pielęgnacji była dość długa. Była to droga ze łzami w oczach, nieraz ze łzami w oczach, nieraz chciałam się poddać, a w tym momencie jestem szczęśliwa, że dbam o włosy w taki sposób, w jaki dbam. Jestem z siebie zadowolona, że w końcu mi się udało. Troszeczkę to trwało, ale jednak się udało. Swoją pielęgnację mogę podzielić na cztery kroki i omówimy sobie każdy po kolei. Krok pierwszy. Olejowanie włosów na sucho. Przed umyciem swoich włosów na sucho olejuję je olejem, który dopasowałam sobie do swojego typu włosów. Olejuję je na piętnaście minut, można też dłużej, od połowy w dół. Wcieram w moim przypadku olej lniany we włosy Rozczesuję, pozostawiam na piętnaście minut mniej więcej. Przed umyciem głowy myję najpierw tą część od połowy do dołu, aby spłukać nadmiar oleju, a następnie myję całą głowę. Olejowanie jest świetne na suche, przesuszone, matowe włosy. Warto olejować je szczególnie latem, kiedy jest mocne słońce. Włosy potrafią się zrobić suche, tak jak jest na przykład w moim przypadku. Słońce mocno je rozjaśnia, włosy stają się bardzo suche, więc w, ten, w tym letnim czasie olejowanie jest dla mnie naprawdę zbawienne. Poza tym oleje mają bardzo dużo witamin, które również pozytywnie wpływają na kondycję naszych włosów. Tak w ogóle olejowanie wywodzi się z Indii. Tam kobiety, aby chronić swoje włosy, zaczęły je olejować, bo um, oleje mają w sobie naturalne filtry U V i w ten sposób zabezpieczały swoje włosy przed słońcem. Tak samo ja robiłam tego lata. Przez całe lato testowałam tę metodę i jestem naprawdę zadowolona. Jednak zanim zaczniemy olejować swoje włosy, należy określić, jaki mamy typ włosów. Jeżeli macie włosy takie jak moje, są to włosy niskoporowate. I włosy niskoporowate są zazwyczaj proste, gładkie. Do tego typu włosów nadaje się olej kokosowy, masło shea, olej lniany czy na przykład olej słonecznikowy. Są również włosy wysokoporowate i jedna z moich córek ma włosy wysokoporowate i są to włosy naprawdę bardzo problematyczne, zazwyczaj kręcone, zniszczone, bardzo często blond y, lub też farbowane. Do takich włosów y, najlepiej nadaje się olej z pestek moreli y, lub na przykład olej z orzechów ze słodkich migdałów. I teraz sobie przejdziemy do kroku drugiego. Myję włosy żółtkiem jajka. Jeżeli chcecie poznać wegańskie sposoby mycia włosów, to możecie spojrzeć w poprzednie filmy. Na swoje włosy, trochę ich mam, może nie są jakoś super grube, ale trochę ich jest. Są średniej długości, zużywam trzy żółtka. Włosy myję, myślę, że raz na około pięć dni i one w tym czasie wyglądają pięknie. Używam trzy żółtka jajeczka, dolewam do, do nich odrobinę wody i muszę je wymieszać. Mieszam je po to, aby była łatwiejsza aplikacja na włosy. Najpierw płuczę zimną, zimną wodą, no zimną wodą, wy możecie zrobić to letnią.
I dlaczego ta letnia zimna woda jest taka ważna? Dlatego, ponieważ jeżeli w jajku, w żółtku zostanie odrobina białka, to to białko Wam się po prostu zetnie. Dlatego najlepiej robić to letnią wodą. Nie jest to zbytnio komfortowe, ale ja już się przyzwyczaiłam. Ja myję swoje włosy wręcz w bardzo zimnej wodzie, dzięki czemu myślę też, że jestem zahartowana i mam najsilniejszą odporność w całej mojej rodzinie, ponieważ regularnie się hartuję, myjąc głowę w bardzo zimnej wodzie. Jajko to jest prawdziwa bomba witaminowa, ma w sobie witaminy takie jak A, D, E, K, witaminy z grupy B i ma w sobie również luteinę i luteina jest odpowiedzialna za to, że włosy tak fantastycznie myją się tym jajkiem. Można powiedzieć, że mycie włosów jajkiem to jest takie spa dla włosów. Można też wykonywać maseczki z jajka. Wiele osób wykonuje, ale niewiele wie, że tym jajkiem można umyć włosy. Jest to taki sposób naszych prababek tak naprawdę, także cofamy się troszeczkę do przeszłości. Jeżeli macie łupież, to mycie włosów jajkiem, mycie skóry głowy jajkiem jest sposobem właśnie dla Was, ponieważ jest to sposób bardzo delikatny, bardzo delikatnie czyści skórę głowy i włosy są później bardzo puszyste, jak możecie zobaczyć, one są lekkie, zwiewne. Łupież zazwyczaj, bardzo często, nie chcę generalizować, powstaje przez to, że myjemy włosy zbyt silnymi środkami. Wysuszamy swoją skórę głowy i tak powstaje łupież, więc jeżeli macie łupież, borykacie się z łupieżem i zaczniecie myć włosy jajkiem, to szybko powinniście się go pozbyć. Krok trzeci. Jest to maska z mąki ziemniaczanej. Taką maskę jest bardzo, bardzo łatwo wykonać. Bardzo wykłada, wygładza włosy, nadaje im blasku. Jest porównywalna, ta mąka ziemniaczana jest porównywalna do pewnego zabiegu fryzjerskiego, ale zapomniałam niestety, jak się nazywa. Włosy po takiej masce stają się delikatne i przyjemne w dotyku, jak satyna. Materiał satyna jest bardzo przyjemny i jest to porównywalne do tego, jak czuć pod palcami włosy. Jak wykonać taką maskę? Biorę kubek, w którym uprzednio robiłam sobie szampon, płuczę go z resztek jajka i wsypuję tak około jedną trzecią kubka mąki, dolewam odrobinę wody, mieszam sobie widelcem, ponieważ wcześniej widelcem mieszałam <laughs> swoje jajka, więc czystym, opłukanym widelcem mieszam tą maskę i nakładam na włosy od nasady po same końcówki, choć jeżeli macie włosy, które Czasem bywają obciążone lub mają tendencję, tendencję do obciążania. Warto wtedy nałożyć taką maskę od połowy w dół. Trzymamy taką maskę około pięciu minut. Możecie również dłużej. Ja to robię od dwóch do pięciu minut tak naprawdę. Spłukuję i zawsze po myciu, to już jest kolejny krok, <laughs> czwarty, po myciu suszę swoją głowę. Mam szczotkę i gdy suszę włosy, jak ja to robię? Z zewnętrznej strony przykładam szczotkę, z wewnętrznej suszę włosy i zjeżdżam sobie szczotką po prostu do dołu. Tylko zazwyczaj robię to inną szczotką, bo ta jest z włosami, z, wł-, z dzika wło-, z włosiem dzika. Yy, Także tej szczotki nie używam, używam zwykłą szczotkę, można sobie użyć grzebień yy, i dzięki temu zabiegowi yy, zamkniecie sobie, wszystko mi wylatuje z głowy, końcówki, no wylatuje mi po prostu wszystko z głowy. Yy, Po prostu wasze włosy będą bardziej błyszczące i będą wyglądać na zdrowsze, jeżeli macie zniszczone. Coś się dzisiaj nie mogę skupić przy nagrywaniu filmu. Mam wrażenie, że ktoś do mnie tutaj <laughs> idzie drogą polną i się zaczęłam stresować. E, także wybaczcie stres. Po wysuszeniu włosów e, nakładam na nie dodatkowo olej lniany, który sama sobie tłoczę w domu. Wy możecie użyć, wiecie, zwykły olej lniany. I robię to tak, w ten sposób. I tą ilość oleju, który mam na włosach, nakładam. Który mam na dłoni, nakładam. Rozcieram w dłoniach i rozcieram po końcówkach. Teraz mam włosy z sianem. <laughs> Rozcieram po końcówkach. One dodatkowo są nabłyszczone, wygładzone, zregenerowane, odżywione i bardzo ładnie się prezentują. I jeżeli macie włosy suche, możecie jeszcze raz wykonać taki zabieg i na przykład na same koń-, wtedy na same końcówki. To jest cała pielęgnacja moich włosów. Robię, pielęgnuję swoje włosy w ten sposób już kilka miesięcy i uważam, że jest to perfekcyjny sposób dla mnie. Nie każdemu wszystko podpasuje, także musicie próbować. Tak jak mi na przykład nie podpasowało mycie włosów mąką żytnią, a niektórzy sobie bardzo chwalą, czy mycie włosów mydłem albo sodą. Absolutnie mi to nie pasuje i moje włosy wyglądają tragicznie, jak jakieś kluchy, a gdy myję włosy jajkiem, to są, jak widzicie, sypkie, błyszczące, zadbane i jestem bardzo zadowolona. Są też inne metody wegańskie, są filmy na kanale na temat mycia włosów w wegański sposób, także zachęcam Was do zajrzenia w playlist, w playlistę. Już nie pamiętam, jak się nazywa, albo uro-, coś uroda, albo coś z włosami, także zajrzyjcie sobie w playlistę i powiem Wam, że jakoś się zestresowałam nagrywając ten film. W zasadzie nie wiem dlaczego, bo tak chyba dlatego, bo tak bardzo mi zależało, żeby ten film to była taka pigułka i wszystko tutaj było zawarte. I tak się tym wszystkim zestresowałam, że chciałam, żeby ten film był idealny, że mam wrażenie, że nic nie wyszło idealne podczas tego filmu. <laughs> Także wybaczcie, bardzo się dla Was staram dać Wam jakieś konkretne informacje, żebyście mieli takie konkreciki. Dajcie znać, czy już kiedyś próbowaliście jakieś metody, które polecałam, lub może próbowaliście metody, które u mnie nie wyszły i których nie polecałam, a mimo to je zastosowaliście, lub jakieś inne metody może znacie naturalnych sposobów mycia włosów. Jeżeli chcecie się tym czymś podzielić, piszcie w komentarzach. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania w filmie, który udostępniałam na temat tego, że będę nagrywać film o włosach i prosiłam Was o pytania, słuchajcie, tak szybko wyszłam z domu, że nie zdążyłam spojrzeć, jakie to są pytania. Także najwyżej um, użyję te pytania do filmu pytania i odpowiedzi, więc dodatkowo przy okazji, jeżeli macie pytania inne niż na temat włosów, również możecie zadawać w komentarzach i ja później nagram film pytania i odpowiedzi, więc jeżeli jesteście czegoś ciekawi, to zapraszam Was do zadawania pytań. I tak, i to było już tyle na dzisiaj. Już dzisiaj kończę. <laughs> Trzymajcie się, pa pa.